Jeśli korzystacie z Facebooka, to na pewno wyświetliła Wam się też ta reklama. Laptop za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych? Tak, to prawda. Firma Laplando sprzedaje laptopa o wartości tysiąc osiemset złotych za jedyne dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zostańcie ze mną do końca filmu, bo zamówiłam go i razem sobie przetestujemy, co to w ogóle jest.
Cała akcja polega na tym, że nie wybierasz konkretnego modelu. Firma Laplando wysyła losowo jeden z pięciu laptopów. Wszystkie mają praktycznie takie same parametry, ale różnią się marką. Przez to, że nie wybierasz konkretnego modelu, cena laptopa jest naprawdę atrakcyjna. Z racji tego, że firma oferuje trzydziestodniowy zwrot, postanowiłam, że go zamówię, zaryzykuję, a jeżeli będzie coś nie tak, to go po prostu zwrócę.
Cyjna.
Taka właśnie dzisiaj do mnie dotarła, więc otworzymy ją razem.
Okej, laptop jest naprawdę świetnie zapakowany. W dużym pudełku jest mniejsze pudełko, które trzyma laptopa od spodu, dzięki czemu nie lata on w środku i dobrze trzyma się podczas transportu.
Trafiłam na Asusa C trzysta sześćdziesiąt.
Bawiłam się chwilę, YouTube, przeglądarka, Word, Excel, czy nawet proste gry komputerowe. Wszystko działa naprawdę płynnie.
Jak za
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, super.
Jeśli ktoś szuka laptopa do pracy, szkoły, internetu czy do prostych gier komputerowych, to polecam totalnie. Ja zamówiłam swojego za pobraniem, zapłaciłam kurierowi przy odbiorze i co najważniejsze, masz trzydzieści dni na darmowy zwrot. W razie czego nie ryzykujesz nic. Wejdźcie na laplando kropka p l i sprawdźcie sami.